Boleć go to musiało istotnie, bo i teraz ręką powiódł po czole, a wzrokiem już znowu nie rozgniewanym, lecz rozżalonym twarz ojca mijając kędyś daleko patrzał. Ale u Benedykta zdziwienie przytłumiły wszystkie uczucia inne, nawet gniew. Patrzcie, jaki mi sędzia, z ironią wymówił. Jeszcze ci nie pora. Pora, ojcze, popędliwie przerwał młody chłopak. Zawsze jest pora i widzieć, i mówić. Młody jestem, ale właśnie dlatego czuję się w prawie sądzić tych, których sposób myślenia, życie, wszystko znajduje się w przeciwieństwie absolutnym ze wszystkimi ideałami młodego, lepszego mojego świata. O rzeczach takich jak ideały, lepsze światy i tym podobne Benedykt od tak już dawna nie myślał, nie mówił, nie słyszał, że i teraz ominęły one organy jego słuchu, żadnego na nich nie czyniąc wrażenia. Głęboko w zamian dziwiło go i oburzyło to, co syn jego powiedział o Darzeckim i o nim samym. Szwagra przywykł lubić i szanować, nie pytając wcale, za co lubi go i szanuje. Był wdzięczny mu istotnie za wieloletnie nieupominanie się o wypłacenie długu. Na koniec obejście się Darzeckiego, jego wykwintność, koligacje, sam nawet sposób mówienia imponowały mu nieco bez własnej o tym jego wiedzy. Wszystko to było przyczyną, dla której wobec słów syna czuł przede wszystkim zdziwienie. Był przecież i rozgniewanym. Raczysz więc mieć mi za złe, zaczął, że byłam uprzejmym dla człowieka, który uszczęśliwia moją siostrę i mnie wyświadczył dotąd ważną przysługę? Nie uprzejmym, ojcze, z cicha poprawił Witold, ale nadskakującym, pokornym. Głupiś, rzucił Benedykt, którego jednak posępne źrenice zmąciły się przy słowach syna i na chwilę utkwiły w ziemi. Alboż ty znasz życie i jego konieczności? Zapewne może z Darzeckim obchodzą się trochę, trochę inaczej niż z innymi, ależ on prawie los nas wszystkich w rękach swoich trzyma. Zresztą szanuję go istotnie. Za co? Bystro w same oczy ojca patrząc zapytał Witold. Było to pytanie, którego Benedykt sam sobie nie zadał był nigdy i które dlatego właśnie sprawiło mu wielką przykrość. Jak to za co? Co za co?
I jakie za co? Choćby za to, że jest dobrym mężem i że ojcem, interesy swoje dobrze prowadzi. Czy jesteś pewny, ojcze, że choć to jedno dobrze czyni? A też oranżerie, wojaże, paryskie fortepiany, stosunki z tym kapitalistą i zachwianie równowagi. Ostatnie wyrazy młody chłopak wymówił z tak wybornym naśladowaniem układu ust i akcentu mowy Darzyckiego, że Benedykt odwrócił się na chwilę, by ukryć uśmiech mimo woli wybiegający mu na usta. Bardzo jednak poważnie i z powracającym gniewem odrzucił. Głupiś, co ty tam znasz się na tym? A dlaczegoż przynajmniej kuzynek swoich bawić się nie starałeś? One chyba żadnych jeszcze ciężkich grzechów nie popełniły, za które czułbyś się w prawie wysyłać je do piekła. One same, mój ojcze, są całe jednym grzechem przeciw zdrowemu rozsądkowi i postępowi kobiet popełnionym. Z wybuchającym na nowo zapałem zaczął Witold. To są, mój ojcze, konsumentki, które z pewnością nic nigdy dla cywilizacji nie wyprodukują. Co ten stary kołek w płocie prawił o cywilizacji, fałszem jest i potwarzą na cywilizację rzuconą. Córki jego nie są ucywilizowane te kobiety, ale światowe sroki, które w swoich ptasich główkach dwóch ucywilizowanych myśli nie mają, choć czasem o literaturze i muzyce mówią. Witold, zawołał Benedykt, nie pluć mi tak na krewnych. Ale chłopak tego wykrzyku ojca może nawet nie słyszał. Po czole przepływały mu rumieńce i zwilgotniały oczy.